Oseh Shalom bimromav,
Jak tam, kurwa?
shalom aleinu,
Apel do wszystkich skurwysynów dalej trzymających swoje brudne polskie łapy na majątkach moich przodków. Oddajcie wszystkie kamienice, skurwysyny.
ועל כל ישראל,
Jak wam nie wstyd, zachowujecie się jak hieny, podczas kiedy moi przodkowie po nocach uczyli się języków obcych i trudnej sztuki kupiectwa, wasi przodkowie byli zwykłymi śmieciami i psami i przetrwaniali te nieliczne śmieci, które mieli, chlając, kurwa, i współpracując z nazistami. Oddajcie majątki, jeszcze raz powtarzam, zanim wielka moc Izraela sama się o nie upomni.
ועל כל ישראל.
Kurwa, psy! Polska! Oddaj majątki, które zagrabiłaś mojemu ludowi, kurwa. To było ostatnie wezwanie, zanim fala Izraelitów zaleje wasze chujowe miasta i doprowadzi je do porządku. Kurwa, jestem najlepszy. Jestem, kurwa, najlepszy w tym, co robię i wszyscy o tym wiedzą. To nie moja wina, że w waszej zjebanej Europie nie ma wolności słowa i wasi rodacy mają was w dupie, kurwa. Wszyscy na was srają. Wy nawet się na siebie sami sracie, prowadząc taki tryb życia, jaki prowadzicie, śmiecie. Ja pierdolę, kurwa, nie zasługujecie na wolność, nie dorośliście do tego. A zresztą i takiej nie macie, bo wszyscy was ruchają jak chcą, biedaki, kurwa. Pamiętajcie, tylko biednym społeczeństwem można kierować tak jak stadem, kurwa, brudnych psów zajebanych w dupę. I o to właśnie chodzi.